Dzień dobry. W tym filmie opowiem Państwu o linii urządzeń wysokociśnieniowych z klasy Super na przykładzie modeli H D dziesięć na dwadzieścia pięć cztery S oraz dziesięć na dwadzieścia pięć cztery S X plus. Każde urządzenie z tej linii w fabrycznym wyposażeniu posiada następujące akcesoria. Metrową lancę wysokociśnieniową, dyszę Power mocowaną na końcówkę lancy, pistolet wysokociśnieniowy, serwopress, czyli manualną regulację ciśnienia znajdującą się tuż przy pistolecie, wąż wysokociśnieniowy, którego jest w standardzie dziesięć metrów. Jeżeli posiadamy wersję cztery S plus, w fabrycznym wyposażeniu otrzymujemy również dyszę rotacyjną mocowaną na końcówkę lancy. Natomiast jeżeli zakupili Państwo wersję S X plus, w fabrycznym wyposażeniu posiadamy bęben na wąż wysokociśnieniowy. Fabrycznie znajduje się również dłuższy dwudziestometrowy wąż oraz dysza rotacyjna. Wszystkie urządzenia z tej linii zasilane są prądem o napięciu czterysta woltów, czyli tak zwanym przyłączem siłowym. Urządzenie posiada własny wbudowany zbiornik na środek chemiczny z regulacją dozowania za pomocą pokrętła. Każde urządzenie z tej grupy podlega obowiązkowi przeglądów. Przeglądy gwarancyjne należy wykonywać w autoryzowanych serwisach firmy Kärcher. Pierwszy przegląd należy wykonać w terminie około trzech miesięcy od daty zakupu urządzenia. Aby prawidłowo uruchomić urządzenie, należy wykonać następujące czynności. W pierwszej kolejności należy podpiąć wąż ogrodowy do urządzenia oraz urządzenie do źródła prądu. Urządzenia z klasy Super zasilane są prądem o napięciu czterysta woltów. Wtyczka zasilająca pięciobolcowa szesnastoamperowa. Urządzenie fabrycznie wyposażone jest w grzybek do przyłącza węża ogrodowego.
Wąż ogrodowy ze standardową szybkozłączką nasuwamy na grzybek. Po podłączeniu węża ogrodowego możemy przystąpić do podłączenia węża wysokociśnieniowego oraz pistoletu i lancy. Akcesoria wyposażone są w gwint montażowy EasyLock, co oznacza, że do prawidłowego podłączenia wystarczy zaledwie jeden obrót. Przy pierwszym uruchomieniu istotnym elementem jest, aby przepuścić przez układ wodę z pominięciem standardowej dyszy Power. Chodzi o pozbycie się powietrza między innymi z węża wysokociśnieniowego. W tym celu należy włączyć urządzenie i wcisnąć pistolet. W momencie, kiedy przez układ płynie już czysta woda bez powietrza, montujemy standardową dyszę Power, którą przykręcamy nakrętką. W tym momencie możemy rozpocząć pracę z wysokim ciśnieniem. Urządzenie na swoim panelu posiada następujące elementy kontrolne. Manometr wskazujący aktualne ciśnienie w układzie, zbiornik poziomu oleju. Urządzenie posiada silnik chłodzony olejem, więc należy pilnować, aby poziom oleju znajdował się pomiędzy maksimum a minimum oznaczonej na obudowie. Jeżeli w komplecie posiadamy dyszę rotacyjną, możemy zmienić rodzaj strumienia, odkręcając standardową dyszę Power i w jej miejsce przykręcając dyszę ze strumieniem rotacyjnym. Istotnym elementem jest, aby po skończonej pracy i wyłączeniu urządzenia zrzucić ciśnienie z układu. W tym celu należy wcisnąć spust pistoletu.